Przed Mistrzostwami Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego na reprezentację Austrii spadła plaga kontuzji. Jednak mimo tego, dzięki fantastycznej pracy trenera Rangnicka, zespół ten będzie stanowił poważne wyzwanie dla kadry Michała Probierza. Sponsorem kanału jest Superbet. Wraz z kodem footgol pełnoletni widzowie otrzymują cashback do trzech tysięcy pięciuset złotych, dwadzieścia złotych za pobranie aplikacji, bonus od depozytu dwieście złotych oraz przy wpłacie co najmniej pięćdziesięciu złotych dodatkowo darmowy zakład o wartości trzydziestu czterech złotych. Więcej informacji w opisie. Dzisiejszy odcinek podzieliłem na cztery bloki. Zacznę od omówienia problemów z kontuzjami reprezentacji Austrii, następnie przedstawię Wam to, jak może wyglądać skład naszego rywala i opowiem o najważniejszych zawodnikach. Później przejdziemy do szczegółowej sylwetki trenera Ralfa Rangnicka, który w mojej opinii jest jedną z najbardziej fascynujących postaci współczesnego futbolu, a pod koniec przyjrzymy się formie austriackiego zespołu. Na Mistrzostwach Europy w Niemczech nie wystąpi aż trzech graczy pierwszej jedenastki reprezentacji Austrii. Każdy z nich zerwał więzadło krzyżowe w kolanie. Największa gwiazda drużyny, obrońca Realu Madryt David Alaba, podstawowy bramkarz Aleksander Schlager oraz środkowy pomocnik Xaver Schlager. Brak tego ostatniego jest szczególnie bolesny dla Rangnicka. To on w eliminacjach wykonał najwięcej prostopadłych podań w drużynie. Środek pola reprezentacji Austrii opierał się na graczach jednego klubu, R B Lipsk. Xaver Schlager, Nicolas Seiwald oraz Christoph Baumgartner rozumieli się bez słów i mogli bazować na wypracowanych w Lipsku schematach. Kontuzja Schlagera pozbawiła Austrię tego atutu. Austria korzysta z systemu z czterema obrońcami. Zwykle jest to cztery dwa trzy jeden. Kadra Rangnicka jest wypełniona wszechstronnymi graczami, z czego trener chętnie korzysta, niejednokrotnie wystawiając wyjściowo swoich podopiecznych na różnych pozycjach. Stąd nie jest łatwo przewidzieć jedenastkę reprezentacji Austrii na mecz z Polakami. Choć Christoph Baumgartner z R B Lipsk nie jest najbardziej rozpoznawalną postacią reprezentacji Austrii, to jednak śmiało można go zaliczyć do wąskiego grona kluczowych zawodników tej drużyny. Baumgartner jest bardzo ważny chociażby w kontratakach. Po tym, gdy Austria odbiera piłkę, to on zwykle tworzy linię podania do przodu. Jest pierwszym graczem, którego w momencie kontry szukają koledzy. Przede wszystkim Baumgartner notuje także fantastyczne liczby, o czym świadczą jego występy w ostatnich meczach towarzyskich. W każdym z ostatnich pięciu meczów strzelił gola, a do tego zanotował dwie asysty. W starciu ze Słowacją zdobył bramkę w szóstej sekundzie spotkania. To najszybszy gol w historii piłki reprezentacyjnej na świecie. Za plecami Baumgartnera spodziewano się jego klubowych kolegów, Seiwalda i Schlagera.
Schlager w eliminacjach spośród wszystkich austriackich graczy wykonał najwięcej prostopadłych podań, jednak jak już mówiłem, zerwał więzadło krzyżowe. Graczem, który może zastąpić Schlagera, jest Florian Grillitsch z Hoffenheim. Podczas drugiej połowy sezonu w klubie występował w roli środkowego obrońcy, jednak jak twierdzi, nie ma żadnego problemu z powrotem do linii pomocy. Grillitsch to jakościowy rozgrywający, dobrze czuje się z piłką przy nodze, potrafi posyłać niebanalne podania. Natomiast Nicolas Seiwald przede wszystkim jest świetny w destrukcji. On sam mówi, że występuje w roli odkurzacza. W zależności od planu na mecz, w środku pola mogą grać także dwie największe gwiazdy reprezentacji Austrii, Marcel Sabitzer oraz Konrad Laimer. Jednak podczas eliminacji oraz w tegorocznych meczach towarzyskich Rangnick najczęściej ustawiał ich w roli skrzydłowych, którzy często schodzą do środka. Tegoroczny finalista Ligi Mistrzów, Sabitzer, w klubie grający na pozycji środkowego pomocnika, a w reprezentacji, jak już mówiłem, najczęściej w roli skrzydłowego, był zarówno najlepszym strzelcem, jak i najlepszym asystentem swojej drużyny narodowej w eliminacjach. Wykonał też najwięcej kluczowych podań. Laimer w Lipsku dał się poznać jako ciężko pracujący, biegający od pola karnego do pola karnego środkowy pomocnik. Po przejściu do Bayernu zaczął występować na prawej obronie, a w reprezentacji Austrii najczęściej występuje na prawym skrzydle. Jeśli zaistnieje taka taktyczna potrzeba, na skrzydle może pojawić się też Patrick Wimmer, gracz, który w eliminacjach wykonał najwięcej dryblingów spośród wszystkich austriackich zawodników. Innym piłkarzem, którego Rangnick wystawia na skrzydle, choć rzadko w pierwszym składzie, jest Romano Schmid, który zanotował bardzo udany sezon w Werderze Brema. Środek ataku reprezentacji Austrii nie powala. O miejsce na dziewiątce rywalizują Gregoritsch i Arnautović. Od momentu rozpoczęcia eliminacji zwykle w pierwszym składzie wychodził Gregoritsch. Ciekawostką jest fakt, że z nim na boisku Austriacy nie przegrali od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W samych eliminacjach Gregoritsch nie błyszczał skutecznością pod bramką rywala. Spośród wszystkich graczy biorących udział w eliminacjach był piątym zawodnikiem z największą liczbą kontaktów z piłką w polu karnym rywala. W liczbie strzałów był dziewiąty, jednak w sumie zdobył zaledwie trzy gole. Fatalnie wygląda także jego dorobek bramkowy z minionego sezonu Bundesligi w odniesieniu do wskaźnika goli oczekiwanych. Choć trzeba dodać, że Gregoritschowi zdarzają się dobre momenty. Jego największym strzeleckim osiągnięciem w ostatnim czasie był hat-trick w meczu z Turcją. Z kolei Arnautović ostatnio często wypadał z kadry Austrii z uwagi na kontuzję. W Interze głównie jest zmiennikiem. W minionym sezonie tylko w pięciu ligowych meczach wyszedł w pierwszej jedenastce. W sumie w kampanii dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery w Serie A strzelił pięć goli. W bramce reprezentacji Austrii pewne miejsce od pewnego czasu miał Aleksander Schlager, jednak w związku z jego kontuzją trener Rangnick musi spojrzeć na ławkę rezerwowych. Najbardziej doświadczonym golkiperem z powołanych jest Heinz Lindner, aczkolwiek w ostatnich miesiącach, kiedy Schlager nie był do dyspozycji, Rangnick stawiał na Patricka Pentza.
Dlatego też przewiduję, że to on stanie między słupkami. Pentz jako bramkarz Brøndby zanotował całkiem udany sezon. Według danych Wyscout wyliczanych na podstawie statystyki X G strzałów celnych rywala, swoimi interwencjami zapobiegł utracie trzy przecinek czterdzieści pięć bramki, co było szóstym wynikiem w lidze. Skład linii obrony jest trudny do przewidzenia. Na pewno będzie zależał od formy i dyspozycji graczy. W roli prawego obrońcy w reprezentacji Austrii regularnie występuje Stefan Posch z Bolonii. W eliminacjach w statystyce kluczowych podań Posch był drugim po Sabitzerze najlepszym austriackim graczem. W eliminacjach duet środkowych obrońców najczęściej stanowili David Alaba i Philipp Lienhart. Pierwszy z nich, jak już mówiłem, jest kontuzjowany, drugi jedzie na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, jednak z uwagi na uraz stracił drugą połowę minionego sezonu. Pytanie, czy będzie w na tyle dobrej formie, by grać w podstawowym składzie. W tym roku spośród środkowych obrońców w meczach towarzyskich najczęściej w pierwszym składzie wychodził Kevin Danso, gwiazda R C Lens. To drugi najwyżej wyceniany gracz tego francuskiego klubu. Na lewej obronie w eliminacjach najczęściej grał Maksymilian Wöber, jednak w tym roku w związku z kontuzjami Alaby i Lienharta Rangnick ustawiał go na środku obrony. Zakładając, że Lienhart będzie grał w pierwszym składzie, Wöbera możemy spodziewać się po lewej stronie. Jeśli jednak Wöber będzie grał na środku, o miejsce na lewej obronie będą rywalizować Aleksander Prass z Filipem Mwene. Dziś niemiecka szkoła trenerska uważana jest za jedną z najlepszych na świecie. Do najważniejszych postaci, które popchnęły futbol za naszą zachodnią granicą do przodu, zalicza się Ralfa Rangnicka. Nazywa się go ojcem chrzestnym Gegenpressingu. W latach osiemdziesiątych Rangnick jako zawodnik zmierzył się z Dynamem Kijów prowadzonym przez legendarnego trenera Łobanowskiego, ojca futbolu totalnego na wschodzie. Zespół Łobanowskiego stawiał na krycie strefowe i intensywny pressing. Tamto spotkanie wywarło ogromny wpływ na Ralfa. Zaczął on śledzić drużynę Łobanowskiego i zagłębiać się w głoszone przez niego idee. Kolejną wielką inspiracją Rangnicka stał się Arrigo Sacchi, który znacząco rozwinął ideę zintegrowanego pressingu. Rangnick rozpoczął karierę trenerską już w latach osiemdziesiątych. Zaczynał jako grający trener. Przez wiele lat prowadził zespoły z niższych lig. Jak zauważa Michael Cox w książce Zonal Marking, w latach dziewięćdziesiątych Niemcy stawały się taktycznym skansenem. Gdy reszta świata rozwijała idee zapoczątkowane przez wspomnianego Łobanowskiego oraz Rinusa Michelsa z Holandii, stosowała pressing, krycie strefowe i pułapki offside'owe, Niemieckie drużyny tkwiły w staromodnej taktyce z kryciem indywidualnym i tak zwanym obrońcą libero. Choć Rangnick trenował zespoły z niższych lig, przyciągał uwagę całego kraju. Jego zespoły grały ekscytującą, nowoczesną piłkę. Za każdym razem po przyjściu do nowego zespołu wprowadzał rewolucję i wywracał sposób funkcjonowania klubu do góry nogami. I co istotne, nie tylko w obszarze taktyki. Każdy z pracowników miał się dostosować do jego metod oraz nieustannie rozwijać w pełnionej przez siebie funkcji. Rangnick dał się poznać jako osoba, która potrafi budować mocną więź z piłkarzami, jednak jego radykalne metody często nie odpowiadały kierownictwu klubów, stąd miał problemy z dłuższym utrzymaniem się na stanowisku. Jego wielkim sukcesem był awans do drugiej Bundesligi z drużyną Ulm pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Zespół prowadzony przez Rangnicka wyróżniał się swoją grą na tle pozostałych niemieckich ekip korzystających ze staroświeckiej taktyki. Rangnicka zaproszono do programu C D F Sport Studio, w którym dokładnie opisał sposób grania swojego zespołu. To był pierwszy tego typu taktyczny wykład w niemieckiej telewizji. Niemieckie środowisko trenerskie po emisji tego programu było oburzone. Wyśmiewano Rangnicka, nazywając go profesorkiem. Czas pokazał, że program, w którym wziął udział Rangnick, stał się przełomowy dla niemieckiej piłki. Ten program rozpoczął kruszenie taktycznego betonu za naszą zachodnią granicą. Zasiał ziarno późniejszej niemieckiej obsesji na punkcie pressingu i kontrpressingu, której twarzą w drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku stał się Jurgen Klopp. W kolejnym roku po wystąpieniu w telewizji Rangnick z ekipą Ulm wywalczył awans do Bundesligi. Następnie prowadził wielkie zespoły takie jak Stuttgart, Hannover czy Schalke, jednak kierownictwo miało problem z zaakceptowaniem jego radykalnych metod pracy. Strzałem w dziesiątkę był jego angaż w ekipie Hoffenheim. Przejął ten zespół, gdy był w trzeciej lidze. Otrzymał tam jednak pełnię władzy. Mógł sprowadzać piłkarzy pasujących do jego taktyki. Zatrudnił analityka wideo czy psychologa sportowego, co w tamtych czasach nie było oczywistością. Doprowadził ten zespół aż do Bundesligi. Kolejnym jego wielkim zadaniem było rozwijanie drużyn Red Bulla. Tam początkowo był dyrektorem sportowym i trenerem, jednak następnie stał się szefem sportu i najważniejszą postacią decydującą o piłkarskich aspektach wszystkich drużyn Red Bulla. To on wyznaczał kierunek rozwoju i filozofię gry tych ekip, budował akademię i sieć scoutingu. Na ławkę trenerską wrócił w Manchesterze United. Ta przygoda zakończyła się dla niego klęską. Później przyjął propozycję poprowadzenia reprezentacji Austrii.
Poprzedni trener reprezentacji Austrii, Franco Foda, był utożsamiany z bierną, zachowawczą, reaktywną i defensywną piłką. Mecze były nudne. Zainteresowanie drużyną narodową spadało, a na stadion przychodziło coraz mniej kibiców. Zatrudnienie Rangnicka austriacka opinia publiczna przyjęła z wielkim entuzjazmem. Pierwsze występy w Lidze Narodów pod wodzą niemieckiego szkoleniowca przynosiły w dużej mierze fatalne wyniki, jednak kibice byli dalecy od krytykowania selekcjonera, gdyż dostrzegali poprawę w grze. Austria stała się zespołem grającym odważnie, nie bojącym się ryzyka, korzystającym z wysokiego pressingu, niezwykle szybkim w kontratakach i bazującym na dużej energii, nastawionym na ofensywę. Austriacki Związek Piłkarski pomimo początkowo słabych wyników wykazał się cierpliwością i to przyniosło pozytywne efekty. Od momentu zakończenia Ligi Narodów ekipa Rangnicka rozegrała szesnaście spotkań, z których przegrała tylko jedno. Z ostatnich siedmiu spotkań Austriacy wygrali sześć, ogrywając między innymi Niemców, Turków czy Serbów.